A w dzisiejszym odcinku postaramy się stworzyć najlepszy samochód, dzięki któremu będziemy mogli osiągnąć największy skok w The Long Drive. Oglądaj do końca, a zobaczysz, czy mi się to udało. A więc witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Szuki, a dzisiaj zagramy w The Long Drive. Powiem wam tak, ile się tu pozmieniało! Dawno mnie tu nie było, mamy wyskocznie, więc już chyba wiecie, co będziemy dzisiaj robić w odcinku. I mamy stację benzynową bardzo blisko. Kto to jest? Ej, czekajcie, bo to może być niebezpieczne podchodzić do takich typów. Dobra, czekajcie, muszę się uzbroić pierwszo. Dobra, idziemy do niego. Pierwszo bez broni podejdźmy, zobaczymy, kim on jest. Kto to jest? To jest chyba pracownik stacji? Chyba tak, zobaczmy, zobaczmy, czy on nam nic nie zrobi.
Hey, you.
O kurde, on tu do nas podchodzi! Ej, odejdź ode mnie! O Jezu! Co on chciał mi zrobić? A masz, a masz ty! Co to było? Kto to w ogóle jest? O Jezu, patrzcie, jak on wygląda. Ma twarz jakby... Coś mu się... On jak zombiak teraz wygląda jakiś. Dobra, dobra, niech sobie tu... Niech sobie tu leży w ogóle. Ale zobaczmy, co jest w tych skrzyniach. Serio? Czyli wiadomo, wszyscy są do nas wrogo nastawieni, słuchajcie widzowie. To normalnie standard w takich grach survival, o ile The Long Drive można nazwać takim pełnoprawnym survivalem. <laughs> Nie no, można, można, to jest bardzo fajna gierka, słuchajcie. Idziemy jeszcze po najważniejszą osobę w naszym życiu. Gdzie ona była? A, tu jesteś! Dobrze, chodź. Chodź z nami, moja kobito. Pamiętajcie, jak macie kobietę i chcecie ją zaprowadzić do samochodu, to otwieracie bagażnik, wrzucacie ją i mocno zamykacie. Dokładnie. Gość leży dalej. Masz dalej, a masz. <laughs> Co to było? No i patrzcie, przód napęd, pamiętajcie, że jest to autko, dlatego z przodu ma większe opony. To jest proste i logiczne. Musimy jak najdalej pojechać, żeby zdobyć najlepsze komponenty do naszego auta, aby przez wyskoczyć jakoś w miarę fajnie, dlatego że no bez takiego fajnego wyskoku ten odcinek będzie bez sensu. No ale dobra, widzimy się za chwilę przy kolejnej stacji. Okej, przespaliśmy się. O, jesteśmy przed cmentarzem. Okej, zobaczymy jakąś, to jest coś nowego chyba, co? Zobaczmy, zobaczmy, co to w ogóle jest. To są chyba kanibale w ogóle, zobaczcie, oni mają na stole... Nie no, mają boczek normalnie, czemu nie jedzą boczku? Gdzie oni są teraz? Bez kitu, mają rogale, mają jedzenie. Zginął! Dobra, jednego już mamy. Jest drugi. Idzie tu do nas! Idzie tu do nas! E, weź zgiń, giń. <gasps> Co jest? Tutaj jest szkielet normalny. No dobra, jest szkielet, czyli tu na cmentarzu, jak widzicie, dzieją się niecodzienne sceny, słuchajcie. No ale dobra, idziemy dalej. Easy, widzisz? Mam katanę, więc mi nic nie zrobisz. Dobra, skoro już ich zabiliśmy, zobaczmy, jakiego, jaki tu lód mamy w ogóle.
Eś ty, kanibalu ty. Dobra, najedzeni będziemy już w końcu. Bardzo dobrze. To teraz czas na nogi. O, mamy nogi dla naszej kobiety. Nasza kobieta się urodziła bez nóg, więc mamy dla niej nowe, piękne stópki, <laughs> słuchajcie. O kurde, to te zające. Wszędzie wrogowie są teraz w tym The Long Drive'ie. O, też wystarczy zamach kataną i ginie. Kolejna! Kolejna kobieta! Idziemy z kobietą kolejną. Chodź, chodź moja kobieto. Damy... Ty będziesz pierwsza, która dostaje nogi. Patrzcie, ona normalnie tu stoi teraz. <laughs> Dobrze, ale jeszcze zobaczmy te groby w ogóle. Będę takim gościem, który sprawdza groby. Jest szkielet. Okej. Tu jest głębiej zakopany szkielet. Ej, to, czy to będzie teraz ze mną łazić? To jest klątwa tego grobu. On, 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 on leżał na desce po prostu. Może jakieś złoto będzie, czy coś. Nie, są tylko szkielety. Teraz strasznie słaby, słaby lód z tych cmentarzy jest, wiecie? Strasznie słaby lód. Nic, nic tu nie ma. No i dobrze, zlutowany teren, zabici wszyscy, uciekamy stąd. Dobra, dojeżdżamy do jakiegoś strasznego domu. I mamy też rampę, słuchajcie, czyli nie będziemy musieli się cofać do siebie, żeby oddać ten super skok. Oj, biegnie do mnie! Biegnie do mnie! dwadzieścia siedem naboi kałach? No dobra, idziemy tutaj, idziemy, teraz się nikogo nie boję. <laughs> No dobra, gdzie jest?
What are you doing?
<laughs> On jest tutaj! On jest w bagażniku, słuchajcie. Mam dobry pomysł. Co jest? Co jest? My wchodzimy pod mapę!
Why not now?
Ej, ej, co się dzieje? Ja zlecę pod mapę zaraz. Co tu się wydarzyło? Dobra, chodź tutaj, gościu. <laughs> Nie żyje. <laughs> Co to w ogóle było? Ja z moim kolegą, widzicie jak, jak pięknie razem wyglądamy? Ej, on się rusza! On się rusza! Dobra, dobra, y, trzeba go, trzeba go chyba dobić. Patrzcie, on się rusza. Dobra, już, już chyba... Le, fu, dobra, idziemy od niego. Dobra, lecimy dalej, słuchajcie. Pamiętajcie, że naszym zadaniem jest stworzenie super samochodu, a aktualnie nie mamy, nie mamy nic związanego z tym super samochodem. Nie! Okej, to było dosyć ciekawe salto. <laughs> O, o, wyłączył nam się, wyłączyło nam się auto, ciekawe dlaczego. Co to jest? Co? Chyba dlatego nam się wyłączyło, co? Czy... O co, o co w ogóle chodzi tutaj? Czemu to jest U F O? Zobaczcie, jak wytrzeszczył oczy, jakby zobaczył U F O. Czyli on nam wyłączył silnik. A ja myślałem, że już benzyny nie mam. O, przystanek. Trzeba zajechać na przystanek, zobaczyć, czy coś tam nie, czegoś tam nie ma.
O, jest i to coś dużego, słuchajcie. Dobra, no to podjeżdżamy. Okej, na przystanku dosłownie niczego nie ma. Ale tu jest autobus, słuchajcie. Autobusy wyglądają spoko, tylko trochę taki zardzewiały. Trochę, trochę tak, trochę, trochę taki nie, nie swój, więc jadę dalej. Okej, dojechaliśmy do jakiegoś garażu tuningowego, słuchajcie. Więc zobaczymy, co tutaj mamy. Ile mamy? A, jeszcze dużo paliwka mamy, dobra. Zobaczmy, co tu jest. Dobra, w takim razie, skoro już tutaj wszystko mamy, przetestowaliśmy samochód, to czas najwyższy wyruszyć w podróż. Ekstra. Teraz to siedzisz jak królowa. Dobra, mamy wszystko, mamy wszystko, mamy... Powiedzmy, że jest wszystko. Okej. Tu, tu, tu nic nie ma ciekawego. Diesel, <laughs> tylko jest diesel. O, trochę benzynki. Benzynka się przyda zawsze, więc bardzo, bardzo fajnie. Ej, jest coraz mniej wody, czyli niedługo powinno to nawet w miarę <laughs> działać lepiej. O, kolejna koleżanka. Zapraszamy cię do naszej rodziny. Skoro w taki sposób nas urządzili, to jedziemy dalej. Dobra, słuchajcie, jeszcze wiecie co? Musimy sprawdzić, czy ten autobus nie jest czymś zalany może. Jakąś wodą albo benzyną. Byłoby bardzo miło. Dobrze, że nie zabraliśmy go wcześniej i dzięki temu możemy zerknąć, co on tam ma. Kurczę, ta wo- też ma sporo tego wszystkiego. Ma dwa i jeden litra. Dobra, to wiecie co? Ja to, ja to chyba wymienię w ogóle. Ta chłodnica wygląda na lepszą i jest większa, no to musi być lepsza przecież. I wlejmy do niej więcej. Wlejmy do niej wodę i zobaczymy, co się stanie. No, no, to coraz lepiej wygląda. Dobra, okej, zobaczmy teraz. Ale to jest ciężkie! Dobra, jakoś tam go... Jakoś nas rozpędził. <laughs> Pod górkę jakoś jedzie. Halo, wyłączyłeś mi silnik, uciekaj stąd. A więc widzowie, za chwilę zaczynamy wielki skok. Dobra, lecimy! Serio? Cała przygoda tylko po to, żeby zobaczyć tak marny skok? Nie wierzę. <laughs> Nie wierzę po prostu, widzowie. Ale słuchajcie widzowie, jeżeli film wam się podobał, jeżeli przygoda wam się podobała, bo przygoda w tym była najważniejsza, nie, nie żadne zadanie, przygoda. Zostawcie łapkę w górę, a będzie więcej The Long Drive. Teraz dajesz łapkę w górę, okej. Teraz subika.